Jak mówiłem w jednym z wcześniejszych filmów, mam jutrzejszy arkusz. Obiecałem wam, że jedno zadanie z tego arkusza wezmę, trochę pozmieniam dla niepoznaki, żeby nie było przypału i nafilmuję. Jeszcze dwa i pół piwa temu miałem zamiar faktycznie tak zrobić, to znaczy pozmieniać. Ale teraz, jak już sobie na odwagę wypiłem, pierdolę. Przed wami pierwsze zadanie z jutrzejszego arkusza, na kopiuj wklej, bez zmian. To jest takie zadanie trochę w stylu naucz się czegoś nowego i wykorzystaj, bo nie wydaje mi się, żeby w programie były informacje o tym, jak dokładnie Romer robił to doświadczenie. Więc zróbcie sobie pauzę i sobie poczytajcie. jeden jeden to jest oczywista oczywistość, to jest po prostu z siódmej klasy droga przez czas, tylko że w tym przypadku naszą drogą będzie pełne okrążenie dwa pi r, a czasem jeden rok. Może sobie darujemy liczenie tego, wiadomo, że wyjdzie trzydzieści kilometrów na sekundę. Każdy wie, że taka jest szybkość orbitalna Ziemi. dwanaście jeden. Pytają mnie tutaj o przyczynę. Nie za bardzo rozumiem, dlaczego nią pytają, skoro ona jest tutaj opisana. Jeśli Ziemia jedzie w stronę układu Io-Jowisz, no to zmierzę mniejszy czas, bo informacja o tym, że jakieś tam zaćmienie się skończyło, czy zaczęło, czy cokolwiek, będzie miała mniejszą drogę do pokonania z szybkością światła, bo Ziemia jedzie tej informacji na spotkanie. Z kolei tutaj Ziemia tej informacji ucieka, więc informacja musi gonić Ziemię i czas będzie wydłużony. Innymi słowy, robiąc pomiar w tym miejscu, zmierzę mniejszy okres obiegu Io, niż robiąc pomiar w tych okolicach. Ja bym za to pytanie nie dał jeden punkt, dałbym zero przecinek siedem punktu. Maksymalnie. Albo dwa dziki. Nie więcej. jeden trzy. Oblicz różnica czasu, jaka zostanie zmierzona dla czterdziestu okresów obiegu Io wokół Jowisza w przypadku, gdy Ziemia porusza się w stronę Jowisza po linii prostej i gdy w ten sam sposób się od niego oddala. Przyjmij, że odległość Jowisza od Słońca jest stała. Hmm. Tutaj taka trochę zagwozdka, bo widzę, że Ziemia nie jedzie po prostej. To jest okrąg. Właściwie elipsa, ale prawie okrąg. Więc jaka prosta? O czym oni tu do mnie rozmawiają, ci pany z C K E? Być może chodzi o skalę, o proporcje. Wiemy, że Ziemia jest kulą, ale w naszej skali widzimy tylko kawałek Ziemi, na tyle mały, że jak dla nas jest dobrym przybliżeniem płaski. Gdyby tu chodziło o mały kawałek tej orbity, na przykład tylko kilka godzin ruchu orbitalnego albo kilka dni, to mogę przyjąć, że ten fragment łuku z dobrym przybliżeniem jest linią prostą i będzie działać. Ale coś mi się wydaje, że czterdzieści okresów obiegu Io przy okresie czterdzieści dwie i pół godziny to nie jest malutki kawałek tego okręgu i że trudno będzie przybliżyć taki łuk do prostej. To można zrobić szacunkowo, nie licząc w ogóle. czterdzieści okresów obiegu, a jeden okres obiegu to jest... A ile doba ma godzin? dwadzieścia cztery? To jest prawie dwa razy tyle. Czyli to będzie prawie osiemdziesiąt dni, no powiedzmy siedemdziesiąt. siedemdziesiąt dni to jest spory kawał roku. Więc nie mogę przyjąć, że przez całe te siedemdziesiąt dni Ziemia będzie jechała w stronę Jowisza po prostej. W żadnym razie.
Pewnie tak jest w kluczu, ale to jest źle, więc ja spróbuję rozwiązać poprawnie. To około siedemdziesiąt dni to będzie też około siedemdziesiąt stopni, bo tak się składa, że Ziemia pokonuje mniej więcej jeden stopień na jeden dzień, bo kąt pełen to jest trzysta sześćdziesiąt stopni, a rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć i dwadzieścia pięć setnych dnia. Więc przyjmę, że tu jest środek tego okresu pomiarowego. Rozpocząłem pomiar powiedzmy tu, trzydzieści pięć dni wcześniej, około, zaraz policzę dokładnie ile to jest. Skończyłem pomiar tu, trzydzieści pięć dni później. Zobaczę, jak w tym czasie zmieni się odległość między Ziemią i Jowiszem. Ona nie zmieni się o tyle, ile Ziemia pokona po orbicie, bo w tej skali niedopuszczalne jest przybliżanie tego fragmentu łuku do prostej. Namaluję to na obrazku, to będzie lepiej widać. To zdanie jest trochę nieoczywiste, ale tutaj są trzy punkty, więc wiecie, nie może być tak oczywiście jak wcześniej. Pomocnicze kreski. To traktuję jako punkt materialny, bo jeśli porównać rozmiar układu Io-Jowisz z odległością Ziemia-Jowisz, no to, no, to jest punkt. Taką kreskę sobie namaluję. Spróbuję tutaj zrobić tak, żeby cięciwa, którą teraz rysuję na tym okręgu, którym jest orbita Ziemi, pozwalała mi narysować kąt mniej więcej siedemdziesiąt stopni. Może to nie jest idealnie, ale powiedzmy. I teraz trzydzieści pięć stopni w jedną stronę, trzydzieści pięć w drugą, około. To jest wszystko szacunkowe. Ten kąt oznaczę alfa. Tu jest R, odległość Ziemia-Słońce, jednostka astronomiczna, tu również. A tu jest zmiana odległości między Ziemią i Jowiszem, a więc też Io w czasie tych czterdziestu obiegów. I to mnie interesuje. Oznaczę sobie to literką S. S jak szatan. Jeszcze raz pokażę, opowiem, dlaczego mnie to interesuje. To chyba jest dla was oczywiste, ale dla tych mniej kumatych. Próbuję policzyć, ile czasu trwa czterdzieści okresów obiegu Io. I teraz taki obieg dla mnie to może być na przykład czas między pojawieniem się Io, wyłonieniem się Io zza Jowisza, do momentu, wyobraźcie sobie, że koniec kursora pokazuje pozycję Io. I tu jest mój początek pomiaru czasu. Io wyłoniło się z Jowisza. Jedzie, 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 jedzie. Znika mi za Jowiszem, ale mnie to nie obchodzi, bo czekam, kiedy znowu się pojawi. I gdy znowu się pojawi, stwierdzam, że zrobiło pełne okrążenie. Dlaczego tu jest czterdzieści? Nie wiem. Być może po to, żeby niepewność pomiaru się jakoś potem rozlazła. Anyway. W tym miejscu włączam stoper, a włączam go, gdy zobaczę Io wyłaniające się za Jowisza. I liczę. Pierwsze okrążenie, drugie, trzecie, czwarte i jak zobaczę, że Io zrobiło czterdzieści okrążeń, wyłączam stoper. Skąd wiem, że Io zrobiło czterdzieści okrążeń? No bo je zobaczyłem. Bo informacja, światło odbite od Io przyleciało do mnie. Z tym, że ono przyleciało do mnie, gdy byłem już tutaj, w tym miejscu.
Byłem bliżej układu Jowisz-Io niż gdy rozpoczynałem pomiar. W związku z tym mój czas pomiaru tych czterdziestu okrążeń będzie zaniżony. Zaniżony będzie przez to, że się ruszam. Albo zaniżony będzie przez to, że szybkość przekazu informacji w postaci światła nie jest nieskończona. Sprawdźmy, czy moje szacunki są poprawne. Zobaczymy, ile to dni czterdzieści okresów obiegu Io. Oznaczę sobie tą ilość dni literką, nie wiem, N. I to będzie czterdzieści razy czterdzieści dwie i pół godziny przez dwadzieścia cztery godziny, bo to jest doba. No i to jest coś koło siedemdziesięciu jeden dni. No teraz sprawdzę, jaki tu jest kąt. Kąt alfa. Trochę niechlujnie to robię, bo ja chcę wziąć do rachunków to siedemdziesiąt jeden, no to jest przybliżenie, ale mniejsza z tym, to i tak jest szacowanie w zasadzie. Wiem, że na trzysta sześćdziesiąt pięć i dwadzieścia pięć setnych dnia przypada droga kątowa trzysta sześćdziesiąt stopni, tak jest w przypadku Ziemi. W takim razie na siedemdziesiąt jeden dni przypadnie x stopni. Jak to się wklepie w kalkulator, to wychodzi, że x to bardzo dobrym przybliżeniem siedemdziesiąt stopni. No to teraz mogę obliczyć zmianę odległości S. To oznaczenie S przestało mi się podobać, bo to sugeruje, że to jest droga, a między tym punktem a tym punktem zmiana odległości Ziemia Jowisz nie jest równa drodze pokonanej przez Ziemię. To jest głupie oznaczenie. Pozbędę się go. Diabeł mi podkusił, żeby tak to oznaczyć. Oznaczę to D. D jak distance. Przyjrzę się temu trójkątowi prostokątnemu. On ma tu pół alfa, tu pół D, tu R. Czyli sinus alfa drugich, czyli sinus trzydziestu pięciu stopni. To jest D drugich przez R, czyli D nad dwa R. I stąd mogę sobie wyliczyć, ile wynosi D. D to dwa R sinus trzydziestu pięciu stopni, no i nie chcę być inaczej. Wklepuję to w kalkulator i on mi wypluwa, że to jest coś koło jeden przecinek siedemdziesiąt dwa razy dziesięć do jedenastej metrów. Mam obliczyć różnicę czasów. Po tej stronie Słońca, pod Słońcem, informacja o tym, że czterdzieści okresów obiegu się skończyło, przybiegnie do mnie szybciej, bo ma o D bliżej. Z kolei w tej pozycji informacja o tym, że czterdzieści okresów obiegu się skończyło, przybiegnie do mnie później, bo ma o D dalej. Czyli różnica będzie zależeć od dwa D. Raz D bliżej, raz D dalej. Sprawdzę, w jakim czasie światło przebywa drogę dwa D. Znowu wzór z podstawówki.
Stąd T to S nad V, przy czym u mnie S to jest dwa D, D już znam. A V to szybkość światła, czyli dwa razy to tutaj. Zachowuję się brzydko, bo biorę wartość przybliżoną do dalszych obliczeń. Nie powinienem tak robić, ale tak jak mówię, to są tylko zgrubne szacunki. Przez C. Jak to się wklepie w kalkulator, to on wypluwa, że to jest tysiąc sto czterdzieści siedem sekund w przybliżeniu byle jakim, bo jestem zmęczony i nie chce mi się poprawnie przybliżać. I to jest nieco poniżej dwudziestu minut, nie? Bo dwadzieścia minut to byłoby tysiąc dwieście sekund. Nie wiem, dziewiętnaście minut, coś takiego. Fajnie, że wyszło, ale jestem zaniepokojony, bo w podpunkcie jeden cztery jest napisane, że to jest dwadzieścia dwie minuty. Jezus Maria. Bo C K E robi tak zawsze, że jeśli wynik obliczeń z poprzedniego podpunktu jest potrzebny w następnym, to podaję dokładnie ten wynik. Mam tutaj źle, ale nie wiem, co mam źle. Aha, wiem, co mam źle. Zrobiłem to poprawnie. Czyli nie przyjąłem, że Ziemia w ciągu siedemdziesięciu dni jedzie po prostej. To jest absurdalne. Tak? Nie można w żadnym razie przyjąć, że ten łuk ma tą samą długość, co ta cięciwa. Gdyby chodziło o jeden dzień, okej, dwa dni w miarę, trzy, niech będzie. Ale siedemdziesiąt jeden? Co oni tam ćpają w tym C K E? Nie wiem, czy wiecie, ale od pierwszego maja biegacie trzy kilometry dziennie. Codziennie. Z wyjątkiem ostatniego maja, wtedy chcecie przebiec cztery kilometry. Taki zabieg pozwoli wyjąć z atmosfery dziesięć ton dwutlenku węgla na zawsze. dziesięć ton to tyle, ile emituje Polak w ciągu roku. To też tyle, ile emituje elektrownia Bełchatów w ciągu siedmiu sekund. Innymi słowy, dziesięć ton to tyle, co nic. Po co w takim razie angażować się w taką akcję, zapytacie. Na przykład po to, żeby obudzić czujność w ludziach, w których została ona uśpiona przez tak zwany w Polsce system edukacji. Ale chodzi też oczywiście o promocję tego rozwiązania, bo zarabiać to póki co nie zarabia, a jest mega ważne. Więc szansa na dotarcie do nowych ludzi, z których ktoś może zechce mieć coś swojego pod Islandią, jest bezcenna. Zaraz powiem, dlaczego uważam, że to jest bardzo ważne, a najpierw wytłumaczę, co Climeworks robi. Oni próbują ogarnąć technologię, która wychwytuje dwutlenek węgla bezpośrednio z atmosfery i wiąże go w skałach gdzieś tam pod ziemią. I on pozostanie tam związany z naszej perspektywy, czyli z perspektywy istot, które w skali geologicznej są tutaj tylko na chwilę, Na zawsze. Czyli jest bardzo dobrze, ale też bardzo drogo. Żeby nie powiedzieć absurdalnie drogo. I hajs od wspierających, takich jak ja, czy może ewentualnie wy, jest bardzo istotny, bo na pieniądze od korporacji nie ma co liczyć. Korporacje w ramach greenwashingu i dążenia do net zero potrafią na przykład zapłacić za niewycinanie lasu, który i tak nigdy nie miał być wycięty. A takie coś to nawet nie jest wyciąganie dwutlenku węgla z atmosfery, to jest zapobieganie hipotetycznym emisjom. Fikcyjnym, k***a mać, emisjom. A teraz o tym, dlaczego ta technologia jest istotna. Bo w pewnym momencie miłościwie nam panujący zorientują się, że obudzili się z ręką w nocniku. I wtedy Climeworks i tym podobne firmy mogą okazać się ostatnią deską ratunku. Bardzo, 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 bardzo drogą deską ratunku, ale kto by się tym przejmował, zapłacą podatnicy. Taką deską się nie okażą, jeśli nie rozwiną, nie dopracują swoich technologii, a hajs na to możemy dać my. Bezinteresownie. Ja od kilku lat wspieram Climeworks. Wy też możecie. A z moim referalem będzie dziesięć procent taniej. Jeśli jednak na dźwięk słowa bezinteresownie dostajecie palpitacji serca i robicie się sini na twarzy, to można to obejść. Rzućcie ten hajs nie na Climeworks, a na moje konto na Patronite. W zamian dostaniecie dostęp do kilkuset niepublicznych filmów, dostęp do kursu przygotowującego do matury dla patronów i inne atrakcje. Głównie nudesy, wiadomo. I tak jeszcze na koniec, nie zrozumcie mnie źle. Nie uważam, że to jest super, uważam, że to jest chujowe. Najlepiej byłoby w ogóle nic nie emitować. Ale co się stało, to się nie odstanie. Trzeba będzie syf wyciągnąć z atmosfery, a im bardziej dopracowana technologia, tym taniej będzie można to zrobić.
Zanim zrobię to jeden cztery, to żeby trochę odreagować.
Rozpiszę jeden jeden, co mi tam. Podstawówka. Droga przez czas. Odnoszę się do pełnego okrążenia. Cały obieg dwa pi r, gdzie r to odległość Ziemia-Słońce, czyli w uchtach kilometrów. A czas w tym przypadku nazwiemy sobie okresem i to tam wyjdzie coś koło trzydziestu kilometrów na sekundę. Coś z tą maturą jest nie tak, bo dlaczego to jest jeden punkt? Dlaczego w ogóle zadanie z podstawówki jest na maturze? Dlaczego tutaj każą mi robić założenie, które jest sprzeczne z rzeczywistością? Co tu się kurwa odpierdala? Nie wiem, nie znaję. Z ciekawości policzyłem, ile to jest minut. To jest e, dokładnie dziewiętnaście przecinek jeden minuty, to znaczy niedokładnie, tak sobie przybliżyłem. W fizyce nie da się dokładnie. Nie wiem, jak się minuta oznacza, może min. No dziewiętnaście to nie jest dwadzieścia dwa. Jezus Maria.
To zadanie wydaje się być tak dziurawe, że, że może zostanie unieważnione czy coś. Nie, nie. C K E nie przyznaje się do błędów. Zmierzona przez Romera, takie o fajne ma, różnica czasu pomiędzy opisanymi przypadkami wynosiła dwadzieścia dwie minuty. Oblicz wartość prędkości światła, jaką można wydedukować z tego pomiaru. No i tu jest o tyle fajnie, że widać, że w siedzibie C K E ludzie się dowiedzieli, że szybkość i prędkość to nie to samo. Więc nie pytają o prędkość światła, bo to jest pytanie, które nie ma sensu. Pytają o szybkość światła. Ale żeby brzmiało bardziej uczenie, to zamiast po prostu napisać szybkość światła, piszą wartość prędkości światła. Ktoś tu ma kurwa w chuj niską samoocenę. Jaką można wydedukować z tego pomiaru. <laughs> Wydedukować to jak trochę mi się z prezydentem kojarzy, ale chyba nie. Chyba bardziej chodzi o wydukać. No i faktycznie maturzysta nawet przygotowany, który dostanie zadanie z dupy, może sobie co najwyżej coś tam wydukać. Obliczmy, jak szybko jedzie światło. Siódma klasa podstawówki jeszcze raz. V równe S nad T. No i jako drogę S wezmę dwa D. A jako czas wezmę ten czas. O nie, przepraszam, nie ten czas. Muszę wziąć jakiś dziwny czas. dwadzieścia dwie minuty. dwadzieścia dwa razy sześćdziesiąt. Wklepuję to w kalkulator. To jest arkusz z tej nowej matury według nowej podstawy, więc wiadomo, wpisuję w kalkulator naukowy, bo mogę go mieć. Kalkulator wypluwa, że to jest w przybliżeniu dwa przecinek sześć razy dziesięć do ósmej metra na sekundę. Nie idę dalej do następnego zadania, zastanawiam się, czy to ma sens. Szybkość światła powinna zawierać się w przedziale zero C. C to trzy razy dziesięć do ósmej, ojej, zgubiłem osiem. I to faktycznie zawiera się w przedziale zero C. To wygląda legitymacyjnie. Takie sobie zadanie z jutrzejszego arkusza. Na pocieszenie powiem wam, że pozostałe zadania wydają się być normalniejsze. Nie miałem czasu wszystkich przeliczyć, ale nie widać takich bzdur jak to tutaj. Po jakiej prostej. No i tyle. Rozwiązane. Kończymy na dzisiaj. Ave Satan. I niech wam ziemia lekką będzie.